O, nie wyspała się bidulka, babciu.
Give me them cookies back!
O! Jaka nerwowa, moi drodzy, aż ten stres muszę zajeść ciastkami. Tak, kochani, witam się serdecznie z wami. Zostawcie łapkę w górę. Ojej, ile tutaj propozycji widzę w tym telewizorze. <laughs> Dlatego babcia nie w humorze. Łatwy, łatwy, łatwy i rozpoczynamy naszą przygodę. Co to takiego? Słyszę jakiś zegar. O, tak. Inni gracze też tu biegają, na nic już nie czekają. Co to takiego? Chyba, hmm, taki podjazd jakby dla tej pani babci. <laughs> Dobra, zaraz zobaczymy. O, jest i on. Nasz wspaniały zegar wybiła północ. O, a my tutaj naruszamy spokój tej lokatorki. O, czekajcie, co to takiego? Kuchnia. Kuchnia. Jest coś w lodówce do żarełka? O, są ciastka. Mniam. O!
Give me them cookies back!
Ja się tam jej wcale nie dziwię, że się trochę zdenerwowała na nas, jakby mi ktoś ukradł ciasteczko.
Give me them cookies back!
To chyba też bym mu tego nie darowała. Ratunku, ratunku, babcia mnie goni, jak stado dzikich koni.
Come here, you!
Ratunku, ratunku. Ho, mam złoty klucz, mam złoty klucz, tak się babciu ode mnie ucz.
Where are my glasses?
Ojej, patrzcie. O, a my uciekamy na górę i mamy spokój? Ej, jaka spryciula, niestraszna jej góra.
Come here, you!
Dalej nas goni, ratunku, ratunku.
Granny's coming to get...
O, chyba zasnęła. Słyszeliście to? Dała nam spokój. Nareszcie, nareszcie przy agreście. Ale tutaj też musimy uważać. Te kolce, te kolce gorące. O, już na nas czyhają. Ratunku, ratunku, bo nas poprzebijają. O! Jak ja mogłam nie zauważyć tej lichej deski? Kochani, o, teraz jest złamana, no to już ją widzę. <laughs> O, patrzcie, tylko jest drabina i przygoda się zaczyna. Super. Hmm, manekin jakiś i w ogóle fajnie tutaj. O, ale gdzie ja mam teraz iść? O, do góry. Tak. Chyba to będzie rozwiązanie na naszym ekranie. No dalej, BlueJane, dalej. O, przecież ty się potrafisz super wspinać. Jest okno. No, otwieramy. Hejże ho, hejże ho, jesteśmy na strychu. O nie, same pułapki. Ratunku, ratunku, BlueJane, uważaj na swoje nogi, bo nie masz ich tyle, co stonogi. A to co? Jakieś sprężyny dziwne. O, uważaj, uważaj. Dobra, do góry, do góry, tam już widzę jakieś okno ekstra.
Give me them cookies back!
Juhu! O nie, znowu ty. Ale ja ciebie nie widzę. Gdzie ty jesteś, babciu? O, oddam ci te ciastka, naprawdę oddam wszystko.
Granny's coming to get you.
Jeszcze nic nie zjadłam. O, ratunku, ratunku, pomóżcie mi. Patrzcie, co to takiego. O, jakiś dół wykopany, to może wpadnie do niego. Wpadnij do niego, babciu. O, zadyszki dostała?
Give me them cookies back!
Ale i tak w kość nam dała. O, no to gdzie? No to gdzie? Gdzie mam udać się? Szybko, BlueJane, o może do domu. Otwórzcie, otwórzcie mi, proszę. A dam wam trzy grosze.
Oj, czekajcie. Jej, znowu zasnęła. Czy to koniec pościgu? Miejmy nadzieję, co tu się dzieje? Kochani, to są jakieś lochy. Babcia tutaj wrzuca swoje ofiary, które jej kradną ciastka? Chyba tak. <laughs> Za karę. O nie, nie. Patrzcie, winda. Jak fajnie. No to co? Jedziemy sobie do góry, ale chyba nie uświadczymy tu żadnej chmury. O, no BlueJane. <laughs> No i jesteśmy na górze. Wow, ale schody! Szybciej, bo już czekają na mnie przygody. BlueJane, o super. Dobra, co to takiego? O, ile tu czaszek! Jej! Ej, to nie są chyba ci, co ukradli babci ciastka. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie. Co za krypta. Ej, co tu się dzieje? E, to jakiś zombiak? Wnuczkowy! O nie! Wnuczek zombiak mnie goni! Ratunku, ratunku, tego jeszcze nie było, ale się tu porobiło! Jej, jej, BlueJane! O, cisza. <laughs> Na szczęście tamten chyba jest tak ociężały, bo już się najadł strasznie tymi ciastkami. Tak mi się wydaje.
Give me them cookies back!
O! O nie! A oto i ona, nasza antagonistka. O, babcia niegrzeczna, która mnie goni! O te ciastka, no dajżeż spokój, tylko jedno, tylko jedno zjadłam, naprawdę! I nawet mi nie smakowało! Serio! O, patrzcie, co to? Piwnica! O, czekajcie, chrapie sobie. Zasnęła. Czy to koniec? Już nie musimy się jej bać? O, czekajcie.
Give me them cookies back!
O! A jednak babcia chyba nie chce tutaj schodzić do piwnicy, bo są schody. No właśnie, schody i nie masz tutaj windy, moja droga. <laughs> O, super. Jej, jakie belki. Uważaj, uważaj, BlueJane, żebyś nie spadła, bo tam są kolce. Kolce gorące, jak zwykle wszędzie te kolce, kolce i kolce. O, naprawdę niebezpieczne te domy tych naszych bohaterów. O, okej. No i się udało. Wypijemy se kakao, bo się nam udało. I drzwi. O, a cóż to takiego? Wow! Tor wyścigowy i będziemy mieć babcię z głowy? Wow, ekstra! Teraz sobie pojeżdżę! Juhu! Jej! Ale fajnie! O, o nie, ale wybuchowy ten sprzęt! No to uważamy. No już złapać się nie damy. O, dziadek jakiś tam był. Na fotografii! O, biedna babcia jest samotna. Ale jak ty chcesz mieć przyjaciół, moja droga babciu, jak ty nawet nie chcesz się z nimi podzielić smakowitymi ciasteczkami? O, no właśnie. Tym bardziej powinnaś mnie zaprosić na jakąś kawkę albo herbatkę i poczęstować tymi smakołykami. O, właśnie, patrzcie, ten tor jest naprawdę skomplikowany. Udało się? Je, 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 udało nam się, ale ekstra. I co? Możemy teraz się tym pobawić? Potańczyć sobie trochę? Ho, ho, ale ekstra sprzęt. Jej, to jest wózek na zakupy. Tak mi się wydaje. Ma taki koszyk z przodu. Wow, patrzcie tylko, jak sobie tańczę. No dobra, BlueJane, koniec tego dobrego. Ho, ho, bo czeka na nas jeszcze jakaś kolejna przygoda, na pewno. O, i schody.
Jej, i co teraz? Nic się nie dzieje. O, co to było? O, chyba jakaś włóczka. Jej, która chce nas przejechać, rozjechać. Nie, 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 nie poddamy się. I co mamy? O, patrzcie tylko, jaki plac. Nic tu się nie dzieje, nic mnie nie goni. Kuki bazuka, kuki zuka, kuki zuka bazuka. <laughs> Ale fajnie! Będziemy strzelać ciastkami. Do kogo? A chyba już wiem. Do naszej babci, niezbyt przyjaźnie do niej nastawionej. O, gościnna to ty nie jesteś, naprawdę gościnnością nie grzeszysz. O, dobrze babciu, no, trzymaj się ode mnie z daleka, proszę cię, proszę cię. Ale mam dużo tych ciastek, całe szczęście, że je wzięłam, bo teraz przynajmniej mam się czym bronić. O, do widzenia, do widzenia, nie zbliżaj się do mnie, ratunku, ona mnie zdeptała chodzikiem. O nie, ej, a to co? Patrzcie, koleżanka, co ona robi? <laughs> Chyba dobrze się bawi, tańcząc tutaj z babciami? <laughs> Na pewno, chyba robi to samo co ja, czyli stara się pokonać nasze babcie. O, o nie, babcia właśnie ją pokonała. O nie, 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 nie poddamy się, tak nie może być. Co tu kryć? Nie będę się poddawać. Oj, babciu, przecież tu chodzi tylko o ciasteczka. O, o nic innego, tylko o słodycz, koleżanko i kolego. O, jaki piękny księżyc nam świeci. O, proszę bardzo, trzymaj się ode mnie z daleka, babciu. Muszę chyba pozostawać w ruchu, tak mi się wydaje. Ona coś cały czas do mnie mówi. O, patrzcie, inwazja babciów! <laughs> Ratunku, ratunku, damy radę! Damy radę! O, to już koniec? Tam jest jakaś drabina. Szybko, BlueJane! O, wchodzimy sobie. Pokój zwycięzcy. Wow! Ciasteczka! Tak, muszę odbudować swoje siły po tej strasznie wymagającej walce. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Niam, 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 niam. Ale jesteś pazerna. BlueJane, będzie cię brzuch boleć za chwilę. Ojej, patrzcie tylko. Wow, chyba trochę przybrałam na wadze. No to teraz pora trochę się poruszać, tak mi się wydaje. Juhu, pojeździmy sobie! Ej, może lepiej byłoby pobiegać, a nie pojeździć. Czyż nie? Kochani, a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych ekstra gierek z gry Roblox. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia!